Hej kochani, to znowu ja. Małopolska, okolice Krakowa, Wieliczka, ta słona Wieliczka się kłania. No nie wiem jak u Was, ale u nas paskudnie zimno, śnieg, śnieg z deszczem, przymrozki, co prawda niewielkie, ale jednak straszą dalej przymrozkami, ale krótkotrwałe. Te co były, nie narobiły większej szkody. W tym momencie niestety większą szkodę robi zimno i deszcz. No, wielokwiatu się nie spodziewamy w tym roku, tego wiosennego. No niestety wczesna wiosna nas zaskoczyła, pszczoły nazbierały miód, ale on pozostał w ulach. Jeżeli chodzi, kochani, w tym momencie o rzepaki, no u mnie przynajmniej rzepak w 80-90% już w rozkwicie, zimno, pszczoły nie wylatują, więc na rzepak chyba też nie będziemy liczyć. Więc pamiętajcie, jeżeli macie podobną pogodę, że jest zimno, deszczowo i nie wygląda to najlepiej, idziemy pod ule i sprawdzamy, czy mają pokarm. Jeżeli się martwicie, zaglądnąć do ula od góry, zobaczyć na ramki z miodem, czy tam, jak się to mówi, wyjadają, to pamiętajcie, że w niektórych przypadkach za każdym razem Was zachęcam w sumie do tego, żeby co jesteście na pasiece, delikatnie unosić ul do góry. Nauczycie się, przed przeglądem sobie to zawsze róbcie, nauczycie się oceniać ciężar ula. Będziecie widzieć w czasie przeglądu, ile jest pokarmu, ile pierzgi, ile czerwiu i później znowu po zakończeniu podnieście jeszcze raz, żeby sobie zobrazować. I później właśnie w trakcie takiego załamania pogody, czy w czasie zimowli, takie zwyczajne podejście do ula, podniesienie go, da Wam zobrazowanie, czy tam już trzeba podawać pokarm. Pamiętajcie teraz, że przy takiej pogodzie intensywność pobierania pokarmu jest bardzo duża. Może się też zdarzyć, że pojedyncze pszczoły będą wypryskiwać z ula ze względu na to, że przecież one tam pracują, jedzą, jelita się napełniają, więc może być takie coś, że jakieś pszczoły będziecie widzieć przed ulami i niestety no one będą kończyć życie ze względu na niesprzyjające warunki atmosferyczne. Świata nie zbawimy, kochani. Wiadomo, że każda jedna pszczoła, którą <laughs> możemy wsadzić do ula, to wsadzamy, a nie robimy tego zbyt pochopnie, bo pamiętajcie, za każdym razem wylatują inne pszczoły, więc tutaj ostrożnie z pomocą dla pszczół. Jeżeli nie macie pokarmu zimowego, a stwierdzilibyście, że w tym momencie brak pokarmu, ul zaczyna się robić lekki, to pamiętajcie, że należy dokarmiać. Jeżeli nie mamy ciasta ani pokarmu zimowego, robimy syrop 1 do 1 i podajemy im letni syrop 1 do 1, tylko w niedużych ilościach. Przypuśćmy na jeden ul, jak damy codziennie po pół litry, czy tam co drugi dzień po pół litry, one powinny to spożytkować na swoje potrzeby, czyli przerobią, odparują i maleje możliwość odkładania w miodni tego nektaru, tego syropu. Jeżeli natomiast nie macie czasu lub Wam się nie chce, chociaż tutaj pamiętajcie, że tu nie ma słowa nie chcę, tutaj musimy, Ale z jakichś przyczyn nie możemy, przypuśćmy, dać, to możecie spokojnie dać litrę takiego syropu, czy nawet 2 litry tego syropu, ale kiedy pogoda pozwoli, kiedy będziecie podejrzewać, że już się pogoda zmienia i nastaje zmiana, że będzie możliwość wyjścia nektarowania, to wtedy obowiązkowo sprawdzacie miodnie i sprawdzacie, gdzie jest ten syrop. Mówimy o tym, że tam rameczki były puste, oczywiście bez pokarmu i dokarmialiśmy syropem. Ewentualnie wyciągacie w tym momencie ramki z podejrzeniem miodu, przy pogodzie oczywiście, bo przy takiej deszczowej pogodzie to nawet jeżeli ten miód będzie miał 17% w środku, jeżeli zmierzycie refraktometrem, to po odwirowaniu tego miodu będzie on miał na pewno ponad 20% zawartości wody, ze względu na to, że miód jest higroskopijny. W tym momencie, jak wyciągniecie ten miód, on bardzo szybko naciągnie wilgoci i uwierzcie mi, miałam taką sytuację, że po deszczu zaraz wyciągałam miód i niestety się okazało, że mierząc przy ulu miał 17, po odwirowaniu miał 21. Na moje szczęście do tej pory mam próbki, to były chyba 3 czy 4 lata temu, na pewno 3, ale wydaje mi się, że może być około 4 lat temu. Mam te próbki do tej pory, nie powodowała się fermentacja, więc ten miód był dojrzały i to była tylko chwilowa gdzieś tam pociągnięcie tej wilgoci, ale mimo wszystko 4% wody więcej tylko w efekcie wirowania i składowania, tak jakby wiecie, do zamknięcia odstojnika. To jest bardzo dużo. W tym momencie, jeżeli by mi nasiąkło więcej tej wilgoci, a pamiętajcie, nie wszyscy trzymają w odpowiedniej temperaturze i warunkach miód, może nastąpić proces fermentacji, więc tutaj uważajcie, dlatego ja w tym momencie nie pobieram <laughs> miodu. Tutaj miałam jednorazowe, takie myślałam, że szybciutko to się zrobi. No niestety ja chciałam, ale wyszło jak zawsze. Szczęście w nieszczęściu, że wszystko było w porządku z tym miodem. Dlatego w tym momencie nie czekam przy takiej wilgotności na wyciąganie tego miodu, no chyba że dacie komuś do odparowania, czyli tam gdzieś pójdzie w te maszyny, odparuje wam, ale pamiętajcie, też utracicie trochę miodu w tym momencie. A i stracicie trochę pszczół, ponieważ jest zimno. Takie miodobranie w tym momencie też by nie było korzystne dla pszczół. Byłoby to po prostu zbytnie wyziębienie gniazda, możliwość wywołania dużego stresu, jak i, kochani, rozpoczęcia chorób w pszczele. Bo pamiętajcie, że jeżeli pszczoły mają zimno, już mają stres, bo siedzą w ulu, muszą grzać, muszą mieć pokarm, widzą, że im ubytki pokarmu idą z nad głowy. Pamiętajcie, one doskonale liczą. Do tego jeszcze jak zaczniemy im wybierać miód, a później znowu dawać syrop w nadmiernych ilościach, bo musimy uzupełnić, prawda? To pamiętajcie, dla nich to jest ogromny wysiłek, ogromny stres i później naprawdę możemy sobie narobić dziadostwa. To, że wam ktoś powie albo pokaże, ja tak robię od lat i nic się nie dzieje, to pamiętajcie, nie znaczy, że się u was tak nie stanie. Inne pszczoły, inne warunki i nie zawsze, kochani, to tak wychodzi. Nie zawsze pszczoły są gdzieś porażone jakąś chorobą, która jest ukryta i może u kogoś się tu udawać, ale u was może to nie wyjść. Więc tutaj każdą jedną decyzję, którą podejmujecie, podejmujecie na swojej pasiece i na swoją odpowiedzialność. Ja w tym momencie, kochani, nie dokarmiam.
Ale jeżeli jutro pogoda by troszeczkę bardziej pozwoliła, to idę i uzupełnię w pokarm zimowy, czyli jeżeli są jakieś rameczki po bokach puste, będę tylko i wyłącznie z miodni wyciągać skrajne rameczki i wkładać w to miejsce pokarm. Tam, gdzie nie mam na 20 ramkach, bo mam chyba około 4 rodzin jeszcze takich, gdzie nie ma 20 ramek, to po prostu zaraz przy zatworze przesunę zatwór i włożę ramkę. Pamiętajcie tylko, że jeżeli dokładacie pokarm, a macie miód i chcecie zachować równowartość tego miodu, żeby był niesfałszowany, ramki z pokarmem nie dajemy za zatworomatę, bo Wam będą przenosić i wkładać do komórki. Wkładacie jaką ostatnią w miodni i wtedy one nie będą Wam przenosić z ramek do ramek, bo im nie o to chodzi. One sobie to wszystko wyliżą, wyczyszczą, ale będą składować w komórkach do góry tej rameczki. Stąd nie robimy czegoś po drugiej stronie, jeżeli karmimy syropem w tym momencie, bo lepiej, kochani, karmić niż zbierać martwe pszczoły lub chore pszczoły. To wtedy pamiętajcie, przy rozpogodzeniu sprawdzamy, ile pokarmu jest odłożone w rameczkach i te rameczki wycofujemy w tym momencie, ewentualnie dajcie sobie je wtedy do gniazda, z gniazda dajcie czerw i one powinny te niewielkie ilości, bo tam będą niewielkie ilości tego pokarmu, one powinny te niewielkie ilości spożytkować w tym momencie na wychów larw na dole. Więc kochani, trzymamy się, pozdrawiamy Polskę, no Zachód w tym momencie chyba najbardziej Wam współczujemy. Tam u Was widzimy ciągle minusowe temperatury bardzo wysokie, więc nie tylko rolnikom współczujemy, współczujemy Wam też pszczelarzom, ze względu na to, że no u nas jeszcze jakaś nadzieja jest, ponieważ te przymrozki duże nie poszły, ale u Was no to myślę, że większość plonów niestety poszła spać, więc trzymajcie się i kochani, braterskie pozdrowienia ślemy tym razem na zachód Polski.